Marzyłeś o czymś takim?
Nie, na pewno nie. Ja chciałem ratować klub i próbować e, wygrać i odzyskać mistrz Polski, ale Puchar Europejski to, to wiesz, to, to jest... Ja nawet nie można opisać to, to jest niesamowite odczucie.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonany. Minut tandety lśnić jak diament, być zagadką, której nikt nie zdąży zgadnąć, nim minie czas.
Witam wszystkich fanów piłki ręcznej na kanale Time Out. Zakończyła się pewna era piłki ręcznej w Polsce. Z handballowej sceny schodzi charyzmatyczny prezes, twórca Potęgi Kielc, Bertus Servaas. Przez jednych wielbiony, przez innych nienawidzony, co tylko potwierdza, że jest i był w dalszym ciągu wielką handballową osobowością. Potęga klubu z Kielc została stworzona między innymi dlatego, że Bertus Servaas prowadził ten międzynarodowy handballowy biznes, mówiąc kolokwialnie, po swojemu. Bert wypracował przez kilka lat swoje własne know-how, które zaprowadziło go do e, Kolonii, do turnieju Final Four Ligi Mistrzów i potem skrzętnie to know-how wykorzystywał do osiągania kolejnych sukcesów. Od strony sportowej to know-how Berta działało znakomicie. Od strony budżetowej stwarzało jednak powtarzające się turbulencje finansowe. Mając pięćdziesiąt jeden procent udziałów w spółce, Bert miał zapewne decydujący głos i śmiem twierdzić, że podjęcie ostatecznych decyzji zależało wyłącznie od niego. To bardzo ważny czynnik w aspekcie skuteczności polityki transferowej, ale także aspekt wiążący się z bardzo dużym ryzykiem w zarządzaniu organizacją sportową. Generalnie zasada mówi, że emocje w biznesie są bardzo złym doradcą, ale czy da się oddzielić emocje od biznesu w tym handballowym biznesie, będąc de facto jednoosobowym władcą?
Z własnego doświadczenia wiem, że podejmując decyzję jednoosobowo, nie da się oddzielić emocji tych sportowych od e, racjonalnego zarządzania. To jest wręcz niemożliwe, a szczególnie w sporcie, bo no, stoi to w sprzeczności z ludzką naturą. W sporcie każdy chce być najlepszy, każdy chce e, wygrywać, każdy chce e, kolekcjonować trofea, ponosząc często nieuzasadnione ryzyko, żeby osiągnąć to, czego się chce. Pryncypia zarządzania ryzykiem i ich kontrola stanowią klucz do wypracowania dobrych praktyk w zarządzaniu zawodowym klubem sportowym. Takim zarządzaniu, które minimalizuje ryzyko zbyt dużego deficytu budżetowego. Ja wiem, że emocje, zwłaszcza związane z decyzjami transferowymi, nierozerwalnie przecież związanymi z realizacją ambitnych celów sportowych, potrafią bardzo skutecznie takie pryncypia dewaluować, czy mówiąc prościej, wyłączać je na czas podjęcia tych znakomitych z punktu widzenia sportowego okazji transferowych. Jednak po ponownym włączeniu tych pryncypiów zarządzania ryzykiem pozostaje już tylko finansowa konsekwencja i dziura budżetowa, która, czy się komuś podoba, czy nie, musi być w jakiś sposób załatana. Ja przerabiałem ten budżetowo-transferowy dreszczyk emocji niejednokrotnie w czasach, kiedy byłem prezesem klubu z Płocka, którego finanse były wówczas kontrolowane przez spółkę Skarbu Państwa, czyli przez Orlen. A teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że struktura zarządzania zawodowego klubu piłki ręcznej, w której prezes walczy o finalizację transferu nie z menedżerem zawodnika, a z własnym prezesem do spraw finansowych, jest rozwiązaniem z biznesowo-sportowego punktu widzenia optymalnym. Taki układ bowiem pozwala bardzo skutecznie oddzielić te sportowe emocje od bezdusznych pieniędzy. Prezes finansowy klubu zwykle nie zna się na sporcie i bardzo dobrze, bo to go właśnie trzyma z dala od tych niebezpiecznych sportowych emocji. Dla niego liczą się tylko liczby. Ja niejednokrotnie słyszałem z ust finansowego przy okazji moich rozmów transferowych, na przykład dla mnie możesz sobie sprowadzić do drużyny nawet dwunastu pingwinów pod warunkiem, że ja będę widział w budżecie pieniądze na nich. Jak nie ma kasy, to nie będziesz miał tych pingwinów.
Z kim podpisać kontrakt to bezdyskusyjne prawo prezesa, ale na jak długo i za ile ten kontrakt możemy zapłacić i sfinalizować go, to już powinna być decyzja współzależna od innej osoby, wolnej od tych sportowych emocji. Uważam, że tylko taki twórczy konflikt na górze daje gwarancję długotrwałej stabilności finansowej organizacji sportowej i gwarancję realizacji celów sportowych w jakiejś określonej perspektywie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że teraz, kiedy właścicielem klubu z Kielc stała się spółka Skarbu Państwa, to zacznie on z pewnością podlegać takim samym procedurom i standardom finansowym jak klub z Płocka, którego sponsorem strategicznym od dawna jest inna spółka Skarbu Państwa, jak wszyscy wiemy, Orlen. I z pewnością to będą procedury inne niż te dotychczasowe, skuteczne od strony sportowej, to know-how Berta Servaasa. Te inne procedury oznaczają nie mniej, ni więcej znacznie dłuższy i pozbawiony ryzyka proces decyzyjny, zwłaszcza dotyczący tej polityki transferowej klubu. To, jak odnajdzie się w tym nowym reżimie organizacyjno-finansowym klub obecnego mistrza Polski, jest dla mnie najciekawszym pytaniem tego sezonu, bo jak wiemy, przyzwyczajenie to nasza druga natura, a Bert z pewnością odcisnął głębokie piętno na działalności i funkcjonowaniu kieleckiego klubu. Fakt przejęcia przez industrię klubu z Kielc spowoduje w mojej ocenie znaczne wyrównanie szans w walce o tytuł mistrza Polski w nadchodzących sezonach. Płock już od trzynastu lat działa w realiach korporacyjnych procedur finansowych i wie, jak optymalnie pracować na dwudziestomilionowym budżecie. Dla klubu z Kielc będzie to całkowicie nowe doświadczenie i zapewne potrzeba czasu, żeby, żeby w tym wszystkim się odnaleźć. Ja zakończę dzisiejsze spotkanie krótką refleksją. Osobiście będzie mi Berta bardzo brakowało. Zawsze darzyłem go osobistą sympatią i sportowym szacunkiem, bo był tym człowiekiem, który niegdyś nakręcał mnie do pojedynków o, o tytuł mistrza Polski, chociaż systematycznie podbierał mi graczy. Bert, życzę Ci powodzenia na innych życiowych płaszczyznach, chociaż coś mi mówi, że prędzej czy później do sportu wrócisz. Jak to w życiu bywa, umarł król, niech żyje król. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.